Pożegnanie Słońca. Rozdział czterdziesty dziewiąty. Zabijcie wszystkich. W pierwszej chwili myślałam, że się przesłyszałam, lecz Leach powtórzył te słowa, zanim upadł. Zabijcie wszystkich, gdziekolwiek ich znajdziecie. Nikt nie mógł mieć już wątpliwości co do jego ostatniego rozkazu. A ja zdałam sobie sprawę, że to nie była nagła, emocjonalna decyzja chłopca, który właśnie odkrył, że bogowie straszliwie zabawili się jego kosztem. Zanim umarł, spojrzał na mnie z tym dziwnym wyrazem twarzy, który będzie mi się śnił każdej nocy aż po kres mojego życia. Gniew na mnie, na swojego ojca, na wszystkich Gaeshi, ale też nagła konstatacja, że nie ma już odwrotu. Próbował unieść drugą rękę, tę, z której krew tryskała strumieniem, ale ona odmówiła mu posłuszeństwa. Otworzył usta, wydał ostatni przerażający rozkaz i umarł. Noech chwycił mnie za ramiona i odciągnął na chwilę tylko, zanim tłum wybuchł płaczem. Ludzie rzucali się na kolana, unosili twarze ku niebu i wyli niczym wilki. Zobaczyłam, jak żołnierz, który nas przepuścił, krzyczy i rozdrapuje sobie twarz paznokciami, a po jego policzkach spływają łzy zmieszane z krwią. Ale nie to było najgorsze. Nie minęło więcej niż dziesięć uderzeń serca, a już pierwsi wojownicy podnieśli się z kolan, chwycili włócznie i tarcze i rozbiegli się po wiosce. Wkrótce w powietrze wzbiły się zupełnie inne krzyki. Kobiet wyciąganych z domów, dzieci wyrywanych matkom. Nie pamiętam wiele z tego, co wydarzyło się później. Nie straciłam przytomności, nie było ku temu powodu, ale myślę, że wyparłam z pamięci wydarzenia tego okropnego dnia. Noech i Nialli poprowadzili mnie w kierunku przystani, trzymając między sobą. Szybciej niż ktokolwiek inny zdali sobie sprawę ze znaczenia ostatnich słów Leacha. Byłam Gaeshi. Nawet jeśli tu, w domu króla, nikt mnie nie znał, ktoś mógł zatrzymać nas i zapytać, kim jesteśmy. Reakcja tych dwojga prawdopodobnie uratowała mi życie. Przy molo zastąpił nam drogę jakiś chłopak w wiklinowym szyszaku na głowie, cały utytłany w czerwonej farbie, jak gdyby w trakcie malowania barw wojennych wylał przypadkiem na siebie zawartość rondelka. Pamiętam jego wystraszone oczy i uniesione ku nam ręce. Nie mógł być starszy ode mnie. Stójcie, stójcie, co się dzieje? Nialli huknęła na niego tak, że gdyby tylko mógł, zapadłby się na miejscu pod ziemię. Jak śmiesz stawać nam na drodze, głupcze? Potrzebujemy dobrego czółna i trzech wioseł, ale już!
Wystarczyło. Zanim się obejrzałam, siedziałam na dnie czółna, a ten biedny chłopiec rzucał nam linę. Zamiast nas powstrzymać, wspomógł naszą ucieczkę. Oddaliliśmy się od brzegu na bezpieczną odległość. Ustawiliśmy czółno dziobem na zachód i zaczęliśmy wiosłować z całych sił. Żegnały nas wrzaski. W tamtym momencie nie mogliśmy jeszcze być pewni, co zrobią Tielwi, czy jedynie dom króla padnie ofiarą ich zemsty. Ale nie mieliśmy wątpliwości, że nasze marzenie runęło. Nie było już szansy na pokój. Role się odwróciły. Jedyne, co nam pozostało, to wrócić jak najszybciej do pożegnania słońca i tam przeczekać najbliższe dni. Jedyne, co mi pozostało. Poprawiłam się w myślach. Nialli i Noech nie musieli uciekać. Myślę teraz, że ich decyzja wynikała z troski o mnie i być może jeszcze tego pierwszego dnia wierzyli, że cały ten wybuch nienawiści szybko ucichnie. W świetle dnia, gdy krzyki przestały rozbrzmiewać w naszych uszach, zastąpione szmerem tafli wody rozbijanej przez wiosła, na chwilę powrócił nam optymizm. Dotrzemy do pożegnania na długo przed nimi, powiedział Noech. Przynajmniej w tej jednej kwestii bogowie są nam przychylni. Dobry biegacz może nas wyprzedzić na krótkim dystansie, ale już od jutra wszyscy, na których się natkniemy, nie będą jeszcze mieli wiadomości o tym, co się stało.
Jeśli ktoś spróbuje nas zatrzymać, powiemy, że jesteśmy Tielwi i płyniemy z rozkazami od Jeremiaha. Albo że jesteśmy Gaeshi i uciekamy.
Miał rację. Nikt nas nie zatrzymywał. Dwa razy tego dnia czółna Tielwi wypływały nam na spotkanie, ale wystarczyło, że Noech stanął na dziobie i krzyknął, kim jest, by zostawili nas w spokoju. Słońce kryło się już powoli za górami, gdy wypłynęliśmy zza zakrętu i na prawym brzegu zobaczyliśmy mężczyznę w przepasce biodrowej. Stał po kostki w wodzie, drżał z zimna. Gdy zobaczył nasze czółno, przyłożył prawą dłoń do ust i krzyknął: Tielwi nadchodzą! Nie musisz się nas bać! Odkrzyknął Noech, wstając, ale Nialli powstrzymała go. Przyjrzyj mu się, powiedziała. Z barku mężczyzny wystawał grot strzały. Jego lewa ręka zwisała bezwładnie. Spojrzał na nas ponownie szeroko otwartymi oczyma, lecz jakby w ogóle nas nie dostrzegał. Tielwi nadchodzą! Krzyknął ponownie, jakby w ogóle nas nie zauważył, jakby ostrzegał cały świat. Byliśmy pierwsi, ale piekło za nami postępowało szybko. W nocy na wschodnim horyzoncie rozbłysnęły ognie. W pierwszej chwili zdziwiłam się. Skąd tyle ognisk? Spytałam.
Nialli spojrzała na mnie smutno. Ona już rozumiała to, co do mnie dopiero powoli docierało. To nie były ogniska, lecz płonące wioski Gaeshi. Wysoko i nisko, po obu stronach rzeki, każda wieś, o jakiej istnieniu wiedziałam. I wszystkie inne też. W żadnej z nich nie pozostał ani jeden oddział, ani jeden patrol. Nawet gdyby kobiety chwyciły za motyki i gliniane pokrywki, nie stanowiłyby żadnej przeszkody dla dobrze wyszkolonego oddziału Tielwi. A te oddziały były nie tylko wyszkolone. Jeremiah był równie dobrym nauczycielem co Noech, ale też przynajmniej niektórzy z żołnierzy byli uzbrojeni jak nikt wcześniej w całej historii doliny. Gaeshi nie mieli szans. Patrzyliśmy na ognie na wschodzie i z każdym nowym punktem światła umierały w nas resztki nadziei. Nie płynęliśmy już do pożegnania słońca, by tam przeczekać chaos. Płynęliśmy tam, by uratować Gaeshi przed wyginięciem. Nie zatrzymaliśmy się na noc. Nialli kazała nam spać na dnie czółna. Było wąskie i musiałabym przytulić się do Noecha, abyśmy zmieścili się oboje. Chciałam zaprotestować. Nie ma mowy, nie położę się obok niego. I był to jedyny raz, gdy podniosła na mnie rękę. Nie zdążyła mnie uderzyć. Noech krzyknął i zasłonił mnie swoim ciałem, a łódź zakołysała się mocno i przez chwilę wszyscy walczyliśmy tylko o utrzymanie równowagi. Pójdziesz spać. Teraz. Bo tak mówię. Wycedziła Nialli przez zęby, a ja zobaczyłam łzy spływające po jej policzkach. Nie sprzeciwiałam się więcej. Przed świtem obudził mnie Noech. Musiał zmienić Nialli w środku nocy, bo gdy się obudziłam, mami chrapała głośno tuż obok mnie. Wzięłam wiosło i bez słowa zamieniłam się z nim miejscami. Wiosłowałam powoli, odwrócona plecami do wschodzącego słońca, a oni spali w swoich objęciach. Patrzyłam na nich, wtulonych w siebie, dwójkę Tielwi, o których istnieniu jeszcze rok temu nie wiedziałam, a którzy teraz byli mi bliscy niemal jak rodzice. Patrzyłam na nich, a przy ognisku mojej duszy nie mogłam znaleźć dla nich niczego innego niż miłość. Była jeszcze jedna opowieść. Opowieść, której nikt nigdy nie opowiadał, nie naprawdę. Opowieść o tym, jak pierwsi ludzie podzielili się na dwa plemiona, na Gaeshi i Tielwi. Wiemy, że to musiało zdarzyć się siłą rzeczy po stworzeniu doliny i po powodzi. Ale nikt z nas już nie pamiętał, co takiego konkretnie się wydarzyło, że siostra powstała przeciwko siostrze, brat przeciw bratu, a nienawiść zaczęła wygrzewać się przy ogniskach ich dusz, a dolina pogrążyła się w wojennym tańcu.
Belbelli twierdziła, że musiało być to coś strasznego. Ktoś kogoś musiał zabić. Być może całą czyjąś rodzinę. Być może ktoś inny dowiedział się o tym, oskarżył kogoś o ten czyn, ten ktoś zaprzeczył wszystkiemu. Ludzie podzielili się, stanęli po przeciwnych stronach i zaczęli walczyć. Ale tak naprawdę nie wiemy. Raz na jakiś czas któryś z wędrownych żebraków wymyśla o tym nową historię. Czasem jest to długa, skomplikowana opowieść, czasem krótka historyjka, której siłą jest pozorna wiarygodność. Wódz wioski o nazwie Gaeshi zabił wodza wioski o nazwie Tielwi, który porwał i zmusił do ślubu jego córkę. Tego typu rzeczy. Ale tak jak ludzie dają wiarę innym, nawet najbardziej fantastycznym pomysłom, mówiące węże, krainy za pustynią, tak gdy słyszą o tym, jak powstali Gaeshi i Tielwi, kręcą głowami. Nie, to nie mogło być tak. To może i dobra historia, ale to nie wystarczy, by jeden lud podzielił się na dwa i znienawidził wzajemnie na setki, a może nawet tysiące lat. Nie kompromituj się, starcze, lepiej opowiedz nam coś innego. W ten sposób wytłumaczyła mi to Belbelli. Jej zdaniem powód podziału między nami był tak straszliwy, że już dawno, dawno temu zabroniono o nim mówić. I z czasem został zapomniany, ponieważ ci, którzy go znali, nie przekazali go w opowieściach kolejnym pokoleniom. Ale ja myślę, że było inaczej. Myślę, że powodem wzajemnej nienawiści mogło być cokolwiek. I że ten pierwszy, oryginalny powód nie jest tak naprawdę już ważny. Możliwe, że ktoś kogoś zabił i od tego wszystko się zaczęło. Jestem w stanie w to uwierzyć. Ale co z tego? Jakkolwiek przykro o tym nie mówić, jakkolwiek bardzo ból każdego takiego zdarzenia rozdziera serce osób, które znały i kochały ofiarę mordu, tak dolina zawsze była okrutnym miejscem. Ludzie zabijali się nawzajem cały czas, każdego dnia, jak daleko w przeszłość sięgamy pamięcią. Zapewne nawet przed tym, jak podzieliliśmy się na dwa plemiona. Gaeshi zabijają Gaeshi, Tielwi zabijają Tielwi. Od wodospadów po szczękę każdy może stać się ofiarą bądź mordercą, czasem z bardzo błahych powodów. A jednak nigdy nie powstało trzecie plemię. W znanej nam, pamiętanej i przekazywanej w opowieściach historii świata dochodziło do wielu okropnych wydarzeń, a mimo to są tylko Gaeshi i Tielwi. Nie więcej. Myślę, że jakiś pierwszy powód naprawdę zaistniał, ale zapomnieliśmy o nim nie dlatego, że był tak okropny, ale wręcz przeciwnie. Dlatego, że nie był dość okropny. Bo co takiego mogło się wydarzyć, co usprawiedliwiłoby wieki wojen? Zabójstwo? Gwałt? Spalenie wsi? Nie. To wszystko zrobiliśmy sobie nawzajem powielokroć. To i znacznie więcej gorszych rzeczy.
Myślę, że ten pierwszy powód, czym by nie był, szybko okazał się niewystarczającym usprawiedliwieniem dla okropności, jakich później dokonali nasi przodkowie. Więc zapomnieliśmy o nim ze wstydu. Pozostało wspomnienie wspomnienia. Pamięć, że mamy powód, żeby się nienawidzić, ale nie pamięć, co tym powodem jest. Drugiego dnia kontynuowaliśmy naszą maskaradę. Gdy przepływaliśmy obok wiosek Tielwi lub gdy ich czółno wypływało nam na spotkanie, Noech mówił, kim jesteśmy i dokąd płyniemy, nie wspominając jedynie po co. A potem dodawał, że wygraliśmy my, Tielwi. To powstrzymywało wszelkie dodatkowe pytania. Dumni jak czaple w porze godowej i bezgranicznie szczęśliwi, choć trochę zdezorientowani nocnymi ogniami, Tielwi przepuszczali nas, niemalże całując po rękach. Rozkaz Leacha miał dopiero do nich dotrzeć. Gdy pierwszy raz tego dnia natknęliśmy się na wioskę Gaeshi, wyglądała na wyludnioną, ale chaty na palach stały całe, niespalone, a z wejścia do zagrody na małym wzgórzu spoglądał na nas zaciekawiony prosiak. Nialli stanęła na rufie, nabrała powietrza w płuca i krzyknęła: Tielwi nadchodzą! Tielwi nadchodzą! Ratujcie się! Przez chwilę nic się nie działo. Nialli krzyknęła ponownie. Z najbliższej chaty wychynęła czyjaś głowa. Kim jesteście? Usłyszeliśmy kobiecy głos. Nialli zignorowała pytanie. Tielwi nadchodzą. Zwyciężyli i teraz zabijają wszystkich Gaeshi. Wszystkich! Zerach nie żyje. Płyniemy do pożegnania słońca. Tam będziemy się bronić. Zabierzcie wszystkie czółna i tratwy i płyńcie z nami. Kto nie może, niech ucieka w góry i idzie na zachód. Więcej osób wyszło z chat. Stali tak na brzegu, niepewni, czy dobrze zrozumieli. Nialli powtórzyła swoje słowa. Machnęła kilka razy ręką w zachodnim kierunku i już straciliśmy ich z oczu. Czemu? Spytałam. Siedziałam na dnie czółna, tyłem do niej. Ręce drętwiały mi ze zmęczenia, lecz oprócz wiosłowania nie było nic innego, co mogłabym robić. Nie ważyłam się przerwać. Czemu chcesz ich uratować? Byłam głupia. Usłyszałam po chwili jej cichy głos. Tam w górach był taki moment, gdy uwierzyłam, że możemy stworzyć świat, w którym Tielwi i Gaeshi będą żyć w pokoju. Może nie kochać się nawzajem, ale tolerować, żyć obok siebie. Myślałam, że gdy zejdziemy z gór, zmusimy Zeracha do negocjacji, a on będzie na tyle mądry, by zrozumieć, że jesteśmy zbyt silni, żeby nas pokonać i przyjmie nasze warunki. Byłam Tielwi i wierzyłam w mój lud. Teraz już nie wierzę. I nie wiem, kim jestem. Noech odchrząknął, ale nie odezwał się ani słowem. Być może to chrząknięcie oznaczało zgodę.
Tego dnia i następnego jeszcze wielokrotnie powtarzaliśmy ten cykl. Gdy mijaliśmy wieś Tielwi, Noech stawał na dziobie czółna i z całym swoim autorytetem bohatera wojennego obwieszczał, że zwyciężyliśmy. Dwa lub trzy razy rozpoznał nawet kogoś z załogi czółna, które wypłynęło ku nam. Lub przynajmniej dobrze udawał. Gdy przepływaliśmy obok wioski Gaeshi, ja lub Nialli wołałyśmy do nich, by uciekali na zachód. Tielwi nadchodzą. Tielwi nadchodzą. Koniec rozdziału czterdziestego dziewiątego. Kolejne rozdziały publikowane są co tydzień. Jeśli chcesz już teraz wysłuchać całej opowieści, w opisie znajdziesz link do audiobooka.